Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w nowym odcinku z nowej serii. Tak, czuję, że się powtarzam, bo wiele razy już to mówiłem. <coughs> Przepraszam. Ale jest to nowa seria o górach i dzisiaj zaczniemy od Karpat, bo po prostu są najbliżej chyba Polski i w ogóle miejsca, gdzie mieszkam. I po prostu zaczynamy. Przepraszam, że tak długo nie było odcinka, ale po prostu nie miałem czasu, więc przepraszam, teraz akurat mam, więc dobrze chyba. Wprowadźmy się do tych Karpat. <laughs> Wypiętrzyły się one podczas orogenezy alpejskiej, czyli to jest koniec kredy i początek paleogenu i neogenu i trwa to do dzisiaj. I najwyższym szczytem jest Mont Blanc we Francji, który ma 4807 metrów nad poziomem morza. W Polsce te góry dzielimy na kilkanaście różnych pasemek, które nazywają się Beskidy, oraz Tatry, które nie są Beskidami, tylko są trochę wyższymi górami, ale o Tatrach będzie osobna seria, bo Tatry są w ogóle bardzo fajne, lubię tam chodzić. Najwyższym pasmem Karpat są Alpy, które się znajdują tam w Szwajcarii, Austrii, Włoszech, trochę Niemcy, trochę Francja, jakieś tam Liechtensteiny i tak dalej. Mapka poglądowa Karpat, zawsze pewnie mile widziana, nie? Tu jest Polska, Słowacja, Węgry, tutaj już zapisane cyrylicą, to nie kapuję, ale tu jest Rumunia, <coughs> a tu Ukraina. Tutaj mamy Karpaty, tutaj gdzie jest to silnie czerwone to są Tatry, tu są Beskidy, tu są te Bieszczady, a tu są Sudety, które jednak nie są Karpatami. I tu są Karpaty Wschodnie, tutaj Ukraina, Rumunia, właśnie tak. I papa, tak, no nie do końca miałem też dużo czasu, żeby zrobić ten odcinek. Ale 20 listopada zapraszam na live, bo YouTube odpalił mi możliwość pisania na karcie społeczności, więc mogę teraz wrzucać posty i właśnie wrzuciłem pierwszy, jak tylko się o tym dowiedziałem. I zapraszam 20 listopada na live, to jest sobota. Jeszcze nie wiem, o której będzie godzinie, ale raczej tak po południu, bo przed południem trochę nie mam czasu, albo chcę się wyspać. I możesz zostawić suba, bo tak jak mówiłem, to 99% widzów mnie nie subskrybuje, więc możesz to zmienić. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.